Siema, jestem Rafał Szak, a dzisiaj pokażę Wam jeden z największych skuterów świata. Mhm. I nie będzie to żaden popularny Chińczyk, którego widzicie teraz. Idąc półkę wyżej, wybrałbym Keewaya Matrixa, no bo jest to nieco większy skuter, ale nadal czujecie niedosyt? Też czuję. Dlatego odłóżmy skuterki na bok, a ja z wielką dumą i podnieceniem przedstawiam Wam Suzuki Burgman sześćset pięćdziesiąt. Pozwólcie, że Wam go przedstawię. Zanim go zapalimy i Wam pokażę, jak on jeździ, powiemy sobie o wadach i zaletach. Zacznijmy sobie od naszych kół. Z przodu jest to piętnaście cali, a z tyłu czternaście. Na których są przekręcone ogromne tarcze hamulcowe i lepiej, żeby były sprawne, ponieważ skuter rozpędza się aż do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Dzięki swojemu silnikowi o pojemności sześćset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, który przekłada zaś to na pięćdziesiąt sześć koni mechanicznych przy obrotach siedmiu tysięcy na minutę. Czyli bardzo dużo. <laughs> Silnik został wyposażony w bezstopniową automatyczną skrzynię biegów, czyli nie tracimy czasu na przełączanie biegów, a to pozwala nam rozpędzić skuter w zaledwie osiem sekund do setki. Jest to dla mnie kosmiczny wynik, ponieważ sam skuter waży dwieście siedemdziesiąt kilo, czyli morał z tego taki, że jeśli dzisiaj nie zjadłeś obiadu, lepiej na niego nie wsiadaj, bo jeśli wam się przewróci, to już go nie podniesiecie. Ja nie urodziłem się dzisiaj i wiem, że po słonecznym tygodniu wychodzi burza, także przejdźmy do wad, a prostując do jednej wady, czyli jest to cena. Uwaga, nowy skuter Suzuki Burgman o pojemności sześćset pięćdziesiąt kosztuje w salonie czterdzieści tysięcy złotych. Ale nie ma się co smucić, wręcz przeciwnie, zapalmy sobie pięćdziesiąt sześć kucyków, niech się grzeją. W międzyczasie sprawdzam sobie stan paliwa, wynosi on dokładnie połowę. Pozwólcie, że założę sobie kask, założę sobie kask.
Naprawdę założę sobie kask.
No i teraz zapraszam Was do jazdy.
Widzieliście kiedyś bączki skuterem o pojemności sześćset pięćdziesiąt centymetrów? Na pewno nie, ale pokażę wam. Widzicie to? <laughs> Ja mam ciarki na rękach. Coś wam muszę powiedzieć, bo na początku odcinka powiedziałem sobie, że nagram bardzo fajny skuter, no bo on ma bardzo dużo mocy. No i ma bardzo dużo mocy, bo tak ma dużo jej, że aż nie używałem jej w stu procentach. Używałem dosłownie jednej trzeciej gazu, tak dawałem gaz tutaj na manetce. No bo po prostu się bałem, słuchajcie, jeżdżąc całe życie pięćdziesiątką o pojemności właśnie pięćdziesiąt centymetrów, to naprawdę macie stracha, nie? Siadając potem na taki motocykl. Także zanim kupicie taki skuter, to się naprawdę zastanówcie, bo no, żeby nie kupić złego, bo on naprawdę mocny. A jeśli się już zdecydujesz i Suzuki obstalujesz, no to musisz wiedzieć o bajerach tu ej. Także teraz ci pokrótce powiem, no bo dobrze jest wiedzieć o motocyklu, którego się już ma. A więc zacznijmy sobie od naszego siedzonka, które jest podnoszone za pomocą hydraulicznego podnośnika, a otwieramy je za pomocą kluczyka. E, wciskamy nieco głębiej niż zazwyczaj i przekręcamy w prawo. Otwiera nam się zamek, po delikatnięciu podnosimy i samo się wszystko otwiera. Tu znajdziemy bardzo dużo miejsca, spokojnie wejdą dwa kaski, troszkę niżej akumulator, przełącznik rozrusznika, zamykamy. A tu jeszcze jest lampka, którą możemy sobie włączyć. Bardzo proszę, jak w ciemności nie widzimy nic, ale wyłączamy. Zamykamy. Dalej, manetki.
Dosyć wygodnie, fajnie leżą w rękach. Przełączniki gaszenie, światła awaryjne. Tutaj mamy do zapalania motora, ale używamy to za pomocą z jednych hamulców. Tutaj mamy na przód, drugi jest na tył. Są to też niełamki, jak widzicie, odginają się w drugą stronę, tak samo jak nasze lusterka. Też są to niełamki i jeszcze się chowają, także bardzo ładny bajer, tak samo drugie. Przechodzimy na drugą stronę przełącznika. Krótkie, długie światła. Tutaj mamy up, down, migacze, lewy, prawy, titek, który działa po przekręceniu stacyjki. Tutaj przełączamy skrzynię biegów. I co najciekawsze, ominąłem guzik jeden, a on się nazywa power. Słuchajcie, po naciśnięciu tego guzika wyciągamy ze silnika nieco więcej siły, jest on bardziej zrywniejszy, no i po prostu ma lepsze przełożenie. Jeszcze Wam pokażę, jak zapala. Przekręcamy kluczyk, jeden z hamulców, no i guzik. Wyłączę sobie awaryjne. Jak widzicie, marka bardzo ładnie się prezentuje. Był z Wami Rafał Szak. Jeśli Wam się podobało, to bardzo mi miło. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcja na kanale, bo jak wiecie po moim banerze wbijamy w tym roku sto tysięcy K. Mam nadzieję, że to się uda. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie i cześć!